Aczione? Si.
Czuję się bardzo świetnie, miałem zawał.
Wow, to świetnie.
Świetnie, ale biorę tabletki i już nie mam zawała.
Cześć, mamo.
Jak dobrze wreszcie ubrać prywatne ciuchy. O, człowiek od razu czuje się tak luźno.
Zawsze między nagraniami lubię sobie tak wyskoczyć, potrenować. Dzięki temu można utrzymywać atletyczną sylwetkę przez cały czas.
Romina Power?
Poczekaj, wiesz co, bo ja muszę pójść. Bo ja tam bąka puściłem i jak to, jak to daję w nos, jak to da ci, jak ci da w nos, to zobaczysz.
Taka purchawa taka.
Trzeba to wyglądać. Jak żartka Barty nie są, żartka Barty nie są śmieszne, to ja muszę trochę dowyglądać. Dobrze mówię?
Tak.
Żartek?
Żaden organizm nie poradził sobie by tylko z samym mózgiem. Potrzebne są też nogi.
Jak stoi fantastycznych kilkanaście dziewcząt, to naprawdę się trudno skoncertować, skon skoncentrować.
Że co?
I ja na przykład słyszałem taki dowcip, był dowcip yy, w, w liceum. Gdzie? Ja go w podstawówce usłyszałem. I dopiero któregoś razu siedząc sobie w liceum na lekcji, zacząłem się śmiać. Ni stąd, ni zowąd, ponieważ zajarzyłem dowcip. A dowcip brzmiał następująco. Przechodzi Masztalski obok koparki i dał się nabrać.
No jak sobie radzę z podrywami? No cóż, ja nie urodziłem się na tym świecie wczoraj, więc ja zdaję sobie sprawę, że jestem atrakcyjnym kąskiem, tym bardziej, że pracuję w służbie zdrowia.
Proszę wysyłać es em esy o treści w co się przebrać na numer siedem pięć cztery trzy. Zwycięzca wygra tę oto obuwie. Moje.
Instrukcja obsługi, jak założyć perukę manekinowi. Odwrócamy manekina tyłem.
Widziałeś?
Co?
Jak mieliśmy taki moment, że na jednej scence nie mogliśmy przez nią przejść i... Niedobrze, to jeszcze raz.
Solo buena, y no baila, bailando, bailando, bailando. Sí, uh, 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 yeah. Esa muy bien, muy bien.
A jo jest pszczyny. Mi się to wszystko podobało.
Dzieci fajnie sobie śpią.
Chcesz nam pomóc? Wyślij es em es a o treści Pomagam komikowi i wybierz numer. Damian ma numer jeden.
Już wakacje, Czas do domu, ach, jak mi źle.
Tak blisko, tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko. Robisz salto z ryżu.
Gdybym miał takie warunki, też bym tak grzebał sobie w spodenkach. A nie, nie.
I trzy. Nie.
Słuchajcie, najlepsze jest to, jak Andrzej ma doklejone wąsy i nie może się śmiać, bo jak się śmieje, a on cały czas się śmieje, to musi sobie to trzymać, żeby mu się nie odkleiło.
Wtedy wyglądam tak.
Ja, ja nie umiem Andrzeja rozśmieszyć, ale jak na przykład Bartek powie coś śmiesznego, to zobaczycie, jak to działa. Bartek powie coś śmiesznego.
Kuropatwa.